Do Turcji, na pogranicze turecko-syryjskie trafiłem na zaproszenie Humanitarian Leadership Academy. To jest rodzaj akademii dla pracowników humanitarnych, która działa na co dzień w Wielkiej Brytanii, ale też kształci w różnych zakątkach całego świata i zajmuje się tym, żeby dobre praktyki przekazywać z jednego miejsca na drugie. Tą wyprawą na pogranicze turecko-syryjskie trafiłem w momencie, gdy w Syrii upadł reżim Asada. To jest wyjątkowa przestrzeń, która została bardzo dotknięta przez różnego typu sytuacje kryzysowe. Od wojen, które trwają tam od dziesięcioleci, przez trzęsienie ziemi, które zaledwie 2 lata temu zniszczyło całe miasta, zginęło 50 tysięcy osób, więc wydawałoby się, że to oni mają olbrzymie doświadczenie w zarządzaniu w kryzysie. Ale dla nich było bardzo ciekawe doświadczenie nasze tutaj, środkowoeuropejskie, z konfliktu, który odbywa się w Ukrainie, z pomocy i wsparcia, które Ukrainie zostało okazane przez zwykłych ludzi. Bo w odróżnieniu od państw w tym regionie Turcji, Syrii, u nas nie powstały obozy uchodźców. U nas, pomimo tego, że do Polski, do innych krajów trafiły miliony osób z Ukrainy, te osoby zostały przyjęte w godny sposób. Trafiły do domów, trafiły do zadbanej przestrzeni, nie zostały zamknięte w osobnych, oddzielonych ośrodkach i to było czymś wyjątkowego dla świata humanitarnego, dla społeczności humanitarnej, że był taki odzew zwykłych ludzi, którzy nie tylko otworzyli swoje serca na potrzeby osób z Ukrainy, ale otworzyli też domy. Takie miejsca, które są dotknięte kryzysowymi sytuacjami ciągle, tracą empatię. To niestety też dzieje się w warunkach już Ukrainy. Trwające długo sytuacje kryzysowe, konflikty powodują to, że człowiek obojętnieje, że człowiek przyzwyczaja się do cierpienia drugiego człowieka. I w tamtej przestrzeni było ciągle zaskakujące, że my jesteśmy ciągle empatyczni, że nie przechodzimy obok osób potrzebujących obojętnie. Dla nich na pewno było ciekawe w Turcji, czy w Syrii, czy z Libanu mieliśmy osoby, które my trenowaliśmy, jako osoby, które przyjechały z Polski, z Wielkiej Brytanii. Był ciekawy kontekst kulturowy, właśnie jak różne kultury sobie nawzajem pomagają. Czy to jest wbudowane w naszego ducha narodowego. Polacy chyba są całkiem nieźli w takim pomaganiu Pospolitym ruszeniu, że potrafimy podziałać, sprężyć się i często pomagamy skuteczniej niż państwa, niż organizacje państwowe, samorządy. Potrafimy samo się organizować. To też widzę bardzo często w Ukraińcach, którzy no, nikt nie robi tak rewolucji jak Ukraińcy. Pomarańczowa rewolucja, Euromajdan, gdzie potrafimy się skupić, połączyć w ważnych celach, potrafimy działać wspólnie pomimo podziałów i to było bardzo ciekawe dla tych ludzi, którym uczyliśmy. A uczyliśmy, bo rzeczy niektóre są bardzo wspólne i jednakowe na całym świecie. Zasady działania w kryzysie, mechanizmy, które trzeba zastosować w sytuacji kryzysowej. Nieważne, czy to jest powódź, czy to jest wojna, w tych pierwszych godzinach działamy w podobny sposób. Żeby zarządzać taką sytuacją, mechanizmy są bardzo podobne. I na naszym przykładzie tutaj Polski, Ukrainy pokazaliśmy, że te mechanizmy w jakiś sposób zapracowały, że je zastosowaliśmy, że to trochę jest jak z wynalezieniem radia. Radio zostało w tym samym czasie wynalezione przez dwóch wynalazców. I okazuje się, że takie rzeczy humanitarne też powtarzały się, tak jak u nas były przed granicą polsko-ukraińską olbrzymie kolejki osób, tysiące osób oczekujących, że było zimno, że nie było schronienia. Takie same rzeczy działy się wcześniej w byłej Jugosławii, w różnych miejscach na świecie i rozwiązania, które zostały u nas zastosowane, bardzo często też były stosowane w innych przestrzeniach. My o tym nie wiedzieliśmy. Teraz taka wymiana, pojechanie w inne miejsca, gdzie te rozwiązania były zastosowane, uczy i nas, ale my też sporo mogliśmy pokazać, jak my reagowaliśmy na kryzys, szczególnie ten uchodźczy. Od Syryjczyków i Turków mogliśmy się bardzo nauczyć długoterminowego działania. My tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej jesteśmy świetni w krótkoterminowym działaniu. Wystarcza nam jakoś takiej energii, świetni jesteśmy w szybkim działaniu, zjednoczeniu się, ale nie potrafimy działać długoterminowo, rozłożyć sił. Bo to, co kiedyś mi opowiadał mistrz olimpijski Robert Korzeniowski. Marcin, to nie jest sprint, to jest maraton. Musisz rozłożyć siły na cały dystans. Nie możesz tylko biec i pomagać na samym początku. Musisz pomyśleć, że wielu się wypali. Prawdziwy mistrz rozkłada swoją energię na dłuższą Na dłuższy dystans, żeby dotrzeć do mety, która nie wiadomo, czy to nie będzie ultramaraton, który ma czasem i ponad 100 kilometrów. W tej chwili prowadzimy szkolenia z zarządzania kryzysowego dla lokalnych społeczności w Polsce. Pracujemy wzdłuż granicy polsko-ukraińskiej w mniejszych miejscowościach, takich jak Hrubieszów, Lubaczów, Przemyśl, gdzie pracujemy z lokalnymi społecznościami, żeby wiedzę im przekazać. Ja jako trener po tym pobycie, gdzie trenowałem osoby w Turcji i w Syrii, tydzień później zaproszeni zostali przedstawiciele dużych organizacji z Polski i Ukrainy do Warszawy, żebym też mógł podzielić się tą wiedzą z uczestnikami szkolenia transgranicznie. Te szkolenia prowadzone są wyższego poziomu w języku angielskim, ale my też szkolimy w Polsce w języku polskim i to jest bardzo skuteczne. Mnie poruszyło, gdy wczoraj zakończyłem szkolenie w Hrubieszowie, gdy przyszedł do mnie komendant Straży Miejskiej, który był wcześniej komendantem placówki więziennictwa. Bardzo doświadczony oficer i mówi: Panie Marcinie, ja w swojej karierze zawodowej byłem na dziesiątkach treningów zarządzania kryzysowego. To był najlepszy trening, w jakim wziąłem udział, bo dużo nas nauczył. Bo te treningi nie polegają tylko na tym, że wykładamy wiedzę, ktoś musi przyjść i powiedzieć, my czytamy paragrafy. My bardzo dużo dowiadujemy się od siebie, mapujemy tych ludzi, łączymy, ale później stawiamy ich przed egzaminem. Egzaminem jest symulacja, bo tworzymy taką troszeczkę grę, w której stawiamy przed ludźmi kryzysową sytuację. Oni muszą stworzyć swoje zespoły, muszą się komunikować, muszą wybrać lidera, muszą się podzielić rolami, a my ciągle tym liderom, tym zespołom rzucamy kłody pod nogi i to jest dla nich olbrzymim wyzwaniem, ale też próbą.